Już na pewno nie grypsuje, bo to też powiedzieli ludzie i z Bydgoszczy, i z Torunia, i z innych, że od razu idzie do wora. To wierzę w to, że poszedł już do wora, mam nadzieję, nie?
No, on trafił do aresztu w Toruniu.
W najbliższych dniach będę wiedział dokładnie, czy poszedł do wora, ale moim zdaniem tak.
A możesz się tego dowiedzieć? Jakoś to puścimy informację gdzieś na...
Tak, mogę się dowiedzieć, bo mam tam znajomych, co w tym momencie tam siedzą.
Mhm.
Będę wiedział.
No to byłoby fajnie.
Myślę, że 2-3 dni się dowiem.
A gdzie on wylądował ostatecznie? W Toruniu? Chyba tak.
Wiesz co, nie wiem, gdzie jest, albo jest w Bydgoszczy, albo jest na Toruniu, wiesz?
Mhm.
Ale tego nie wiem, ale zaraz będę wiedział, bo jak ktoś do mnie zadzwoni po prostu z kryminału, to ja się zaraz spytam i będę wszystko wiedział. Wiesz, jak to jest w kryminale, nie?
Mhm.
3 minuty i wszyscy o wszystkim wszystko wiedzą, nie?
<clears throat> Oczywiście, że wiem.
No.
Oczywiście, że wiem, a ciekawostka jest taka, że właśnie wczoraj dzwonił do mnie też ziomek z kryminału. Znaczy ziomek o tyle, że to jest ciekawa w ogóle historia, muszę tak troszkę o tym powiedzieć, bo coś będzie ciekawego się fajnego robiło. To jest człowiek, który zapisał się, znaczy zapisał, dołączył do grupy na Facebooku, bo słuchał tych podcastów moich, a dołączył dlatego, że sam się bał odsiadki i faktycznie ta odsiadka no przyszła do niego na półtora roku. Już tam nie pamiętam naprawdę za co, szczerze mówiąc, no ale półtora roku to jakoś nie jest przesadny wyrok. No i on się mnie bardzo dużo pytał, a jak to w ogóle wygląda, jak się przygotować, tam długo ze sobą rozmawialiśmy. No i faktycznie teraz chłopina się odezwał i ma też wiele ciekawych informacji do przekazania, także będą ciekawe odcinki na kanale się szykowały w tym zakresie.